Rywal nie wydawał się być jednak łatwym przeciwnikiem. Piąte miejsce w tabeli i nadzieję na występ w Pucharze UEFA. W dodatku piłkarze Stomilu to chyba najwyższy zespół w kraju ze średnią wzrostu grubo powyżej 1,80 m. To też musi budzić respekt. Na szczęście to nie warunki fizyczne odgrywają decydującą rolę w piłce nożnej. Już pierwsza dobra ofensywna akcja gospodarzy przyniosła im bramkę. Na wysokości pola karnego nieczysto przez Jankowskiego został zaatakowany Robert Górski i sędzia Krzysztof Wylot z Warszawy podyktował rzut wolny. Jego wykonawcą był Rzeźniczek. Piłka trafiła do Marka Nowickiego, ten jeszcze raz dośrodkował i Krzysztof Kukulski, powołany niedawno do młodzieżowej reprezentacji Polski, pokonał Kazimierza Sidorczuka. Piłka po strzale Kukulskiego otarła się chyba jeszcze o nogę Kasicy i bramkarz gości był bez szans. Później tempo gry spadło i gdy gospodarze myśleli już o gwizdku kończącym pierwszą połowę spotkania, wyrównującego gola zdobył Andrzej Jankowski. Po mało ciekawych pierwszych 45 minutach gry na tablicy wyników widniał remis 1-1. W drugiej części na boisku istniał już tylko jeden zespół. Podopieczni Krzysztofa Pawlaka zepchnęli gości do głębokiej defensywy. Olsztynianie właściwie nie opuszczali własnej połowy boiska. Najczęściej Sidorczuka niepokoił Robert Górski. Jednak mimo falowych ataków bramka nie padała. Oblężenie bramki Stomilu trwało do ostatnich minut meczu. To kolejna akcja GKS-u. O piłkę walczy Górski. Trafia ona do Jacka Berensztajna. Ten strzela, Sidorczuk robi błąd, wypuszcza piłkę, ale Robert Górski z 5 metrów strzela głową nad poprzeczką. I znów bełchatowianie w ataku. Dobre podanie Marka Nowickiego, tym razem próbuje Sidorczuka pokonać Rzeźniczek, jednak piłka nie znajduje drogi do bramki. Tak wyglądało całe drugie 45 minut tego spotkania. Bełchatowianie atakowali, a goście ograniczali się tylko do obrony własnej bramki. A to akcja z 72 minuty spotkania. Podanie Trzebnego i strzał Górskiego i znów dobrze ustawiony Kazimierz Sidorczuk. Tym razem z rzutu wolnego próbuje pokonać golkipera gości Lamch, jednak ten ponownie chwyta piłkę. I znów gospodarze w natarciu. Berensztajn podaje do Rzeźniczka, ten dośrodkowuje i wprowadzony w drugiej połowie Trzebny strzela z woleja, ale Kazimierz Sidorczuk końcami palców wybija piłkę poza boisko. Aż wreszcie w 84 minucie doszło do akcji, która dała zwycięstwo gospodarzom. Po faulu Siniczyna piłkę pieczołowicie ustawił Dariusz Rzeźniczek. Oto właśnie ta sytuacja.
Rzeźniczek dośrodkował, obrońcy Stomilu minęli się z piłką, a ta wpadła obok zaskoczonego golkipera gości. To raczej kuriozalna bramka. Do końca spotkania wynik już nie uległ zmianie. GKS Bełchatów wygrał ze Stomilem Olsztyn 2-1. Po udanym starcie dwie niespodziewane porażki, bardzo wysoka w Łodzi i teraz w Bełchatowie z GKS-em. Czy to nie jest początek jakiegoś głębszego kryzysu Stomilu?
Czy być może, no, ja uważam, że nie jesteśmy wielkim zespołem, jesteśmy przeciętnym. Zresztą dzisiaj ten mecz potwierdził, że jesteśmy bardzo przeciętnym zespołem i na pewno będziemy musieli walczyć, zdobywać punkty, żeby się utrzymać, no bo to oczywiście, że trudno mówić, w pewnym momencie <laughs> zawitała szansa na puchary, ale przecież no, trzeba sobie zdawać sprawę z możliwości zespołu i ja zdaję sobie sprawę i będzie nam bardzo ciężko, uważam.
No, Waldek napisał podanie o rozwiązanie umowy o pracę ze względu na trudną sytuację rodzinną w domu. Opuścił Bełchatów. W tej chwili mieszka we Wrocławiu. Także praktycznie pożegnaliśmy się.
Teraz czekają Was dwa bardzo ciężkie wyjazdy. Czy widzi Pan jeszcze szansę, realną szansę utrzymania się w Ekstraklasie?
Ja zapowiadałem, że będziemy walczyć z każdym. Jeżeli udałoby się nam z Wrocławia i z Tarnobrzegu przywieźć trochę punktów, to szansa będzie na pewno.